Cześć widzowie, witam na kanale Cyna i Ołów, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku o tym, jak próbowałem przechytrzyć W P A, a W P A przechytrzyło mnie. E, otóż e, cała historia zaczyna się około trzech lat temu, kiedy podczas rejestracji jednej ze sztuk broni, e, zgodnie z odpowiednimi przepisami spakowałem fakturę, czyli dowód zakupu, jego oryginał, wraz z jedną z tych książeczek do listu poleconego i wysłałem go w ustawowo przewidzianym terminie, który obowiązuje mnie przy rejestracji broni palnej zgodnie z ustawą o broni i amunicji. I teraz co się stało? Broń została zarejestrowana, natomiast książeczka zaginęła gdzieś w trójkącie bermudzkim pomiędzy moim urzędem pocztowym, urzędem pocztowym W P A i samym urzędem. Błąkała się pomiędzy tymi trzema punktami przez pół roku, zanim w końcu ją odzyskałem i to nie odzyskałem jej drogą pocztową, tylko musiałem się po nią pofatygować. Nauczony tym doświadczeniem stwierdziłem, że ja takiego ryzyka ponosić więcej nie chcę, ponieważ tak jak sami dobrze wiecie, nieposiadanie książeczki nawet przy zarejestrowanej broni jest to spora niewygoda, dlatego że chociażby nie możecie kupić do niej amunicji, co przy moich egzotycznych kalibrach jest dosyć męczące, dlatego że o ile jeżeli mamy, nie wiem, dwieście dwadzieścia trzy albo dziewiątkę i mamy ich po kilka różnych w kilku książeczkach, no to jakby nie ma z tym problemu. Natomiast trzydzieści S C albo dziesiątki, albo siedem i pół na pięćdziesiąt pięć, no nie będę miał kilku, więc książeczka jest mi po prostu niezbędna do tego, żeby normalnie z taką bronią funkcjonować. Wymyśliłem sobie taki hak, żeby uniknąć opóźnienia towarzyszącego rejestracji, żeby zrobić to po prostu w terminie i jednocześnie, żeby nie pozbywać się książeczki, wysyłałem oryginał dokumentu zakupu, ale bez książeczki, którą donosiłem później osobiście w ciągu tygodnia, dwóch, nawet trzech, powiedzmy do miesiąca. Przychodziłem do W P A, gdzie pani otwierała moje akta albo pan, znajdowali tam korespondencję, w, w której był dowód zakupu, ewentualnie pismo wiodące, żeby to, coś tam zarejestrować. Zrobiła wpis w książeczce, wszystko było w porządku. Aż do wczoraj, kiedy okazało się, że trik nie zadziałał i jeszcze, że tak powiem, dostałem opieprz od pracownika, że próbuje nagiąć system i że im się to bardzo nie podoba. Co się stało? Otóż jedna z faktur, którą wysyłałem celem zarejestrowania, gdzieś przepadła. Zamiast trafić do moich osobowych akt posiadacza broni, trafiła do jakiegoś ogólnego archiwum faktur, w którym wyszukanie tego dokumentu no, zajęło pracownikowi, powiedziałbym, że pewnie gdzieś tak pod godzinę czasu, bo tyle spędziłem w zatłoczonej poczekalni W P A K S P Warszawa. Po czym jak pan uprzejmie do mnie przyszedł, to powiedział, żebym tak więcej nie robił, dlatego że po pierwsze oczywiście, że to jest dla nich dodatkowa robota, że komplikuje im życie, a po wtóre powiedział coś bardzo ciekawego, a mianowicie, E, powiedział, że dopóki w książeczce nie pojawi się odpowiedni wpis ze stempelkiem, to de facto broń nie jest zarejestrowana. I teraz tutaj powstała konfuzja, dlatego że jeżeli przeczytamy sobie ustawę o broni i amunicji, to tam jest napisane wyraźnie, że to są tak jakby dwa odrębne procesy. Jest proces rejestracji, w którym organ rejestruje, że nabyłem daną sztukę broni, i jest proces potwierdzania rejestracji, że rejestrację potwierdza się w legitymacji posiadacza broni, tak? Czyli dla mnie jest to oczywiste. Rejestracja, potwierdzenie rejestracji w legitymacji. Natomiast okazuje się, że to tak nie działa, ponieważ żeby dokonała się ta systemowa rejestracja, żeby informacja o tym, że osoba została stowarzyszona z daną sztuką broni, konieczne jest uzyskanie tegoż stempelka, czyli dopiero kiedy na dokumencie, na oryginale dokumentu zakupu, czy tam wniosku, nie wiem na czym konkretnie, pojawi się adnotacja, że wstemplowano do książeczki, odebrano książeczkę, dopiero wtedy zapisy trafiają do systemów W P A, którym faktycznie potwierdzona jest rejestracja danej sztuki broni. Jak pan mi to opowiedział, to oczywiście się przeraziłem, dlatego że pierwsza myśl jest taka, że skoro oni de facto dokonują, czy w, w tym konkretnym przypadku, no tak naprawdę dokonali rejestracji miesiąc po dacie, która widnieje na dokumentach, więc pytanie jest, czy ja wchodzę tak naprawdę w, w konflikt z przepisem, który mówi o tym, że mam pięć dni na rejestrację broni. E, oczywiście zacząłem nerwowo gromadzić wszystkie dokumenty i dowody na to, że wysłałem to pismo, kiedy je wysłałem. E, urzędowe potwierdzenie odbioru udało mi się wygenerować. E, także powiedzmy, że zabezpieczyłem się na tyle, na ile mogłem. E, no na miejscu powiedzmy, że pracownik W P A nie straszył mnie jakimiś przesadnie sankcjami, natomiast no, groził palcem i, i, i pohukiwał na mnie, mówiąc, że, że po prostu im się nie podoba to, że ja ten proces rozbijam. I teraz dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w internecie jest poradnik, jak rejestrować broń przez ePuap autorstwa Marcina Kałachurskiego, bardzo dobry skądinąd. I ten sam problem de facto dotyczy osób, które nawet jeżeli wyślą oryginał dokumentu zakupu, czyli będzie to, nie wiem, faktura elektroniczna z prawidłowym podpisem wraz z wnioskiem zostanie przesłana przez ePuap, a nie trafi do W P A książeczka, to nie zdziwcie się, jeżeli rejestracja zostanie wykonana dopiero wtedy, kiedy pojawicie się z książeczką u urzędnika. To jest według mnie nieprawidłowe i ja oczywiście uważam, że ta interpretacja, czy też ten sposób wykon- wykonawstwa tego przepisu jest błędny, natomiast z koniem się kopał nie będę, bo jak wiadomo, pojedynkowanie się z W P A w takich kwestiach dla szarego obywatela nie chcącego spędzić życia u prawników i na salach sądowych, no nie do końca ma sens, więc ja mogę jedynie powiedzieć, że ja się z tą doktryną nie zgadzam, natomiast dla świętego spokoju no po prostu nie będę tak robił, czyli no niestety będę zwyczajnie brał w garść dokumenty, będę brał książeczkę i będę po prostu załatwiał sprawę osobiście w okienku, bo pomimo tego, że bywają takie dni jak wczoraj, kiedy tam jest po prostu tyle ludzi, że się wylewa z tego, z tego małego pomieszczenia, ci, którzy byli, to wiedzą, no to jest to jedyna metoda, żeby w stuprocentowo pewny sposób dochować wszystkich terminów i żeby faktycznie rejestracja została wpisana do systemu, bo to jest ten moment, kiedy podajecie pracownikowi książeczkę i tam pojawia się stempel. To nie jest moment, kiedy on odbierze korespondencję i, i nie wiem, i wrzuci zapis do systemu. O tym pamiętajcie, nie popełniajcie mojego błędu. Nie wiem, jak inne W P A w Polsce tą kwestię regulują, natomiast niestety W P A K S P, miejcie się na baczności, nie wysyłajcie rejestracji broni osobno od książeczek, dlatego że może mieć to w przyszłości jakieś smutne reperkusje. Tyle w tym odcinku, cześć.